Panie Przewodniczący, jakie są Pana oczekiwania w związku z dzisiejszym dniem i czytaniem projektu obywatelskiego znowu w Sejmie?
No jak zawsze Solidarność idzie na maksa. Dzisiaj nie wyobrażam sobie innej decyzji parlamentarzystów, że zostanie skierowany nasz projekt po raz drugi do Komisji Pracy, Polityki Społecznej i Rodziny. I mam nadzieję, że nie utknie, tak jak w poprzedniej kadencji, przez prawie dwa lata, że szybko prace nad tym projektem zostaną podjęte przez przewodniczącą Komisji Rodziny, Pracy, Polityki Społecznej i także będziemy się mogli wspólnie nad tym projektem pochylić. On jest tak prawie że doskonały, że tam nie ma co zmieniać, tylko po prostu komisja kieruje na drugie czytanie. Posłowie głosują, idzie do Senatu, senatorowie głosują, idzie na biurko pana prezydenta. Robimy wtedy z tego wielkie wydarzenie i wreszcie możemy powiedzieć, że mamy emerytury stażowe, na które tak bardzo czekają członkowie Solidarności i wszyscy pracownicy w Polsce, którzy chcieliby z tej formy emerytur wcześniejszych skorzystać.
Wczoraj rozmawialiśmy tutaj z posłami z różnych opcji, od Lewicy po, po Konfederację. No i generalnie jako do projektu obywatelskiego jest bardzo dobre, bardzo dobre podejście, ale wiem, że Lewica no, ma ten swój projekt, który zresztą jest niemal identyczny. Wiele z osób mówiło o tym, że chcą połączyć te dwa projekty. Jaki jest Pana stosunek do takiego pomysłu?
No nie nazwę tego plagiatem. Nie wiem, dlaczego Lewica przygotowała swój projekt poselski, który zaakceptował ponoć O P Z Z, czyli chcą przykryć nasz projekt. Ja w to nie wnikam. Nasz projekt był przygotowany zdecydowanie wcześniej. My domagamy się emerytur stażowych prawie od czterdziestu czterech lat, bo to jest nasz postulat sierpnia osiemdziesiątego roku. I tyle tylko w tym temacie. Mam nadzieję, że także przyjdzie refleksja na Konfederację, bo podczas czytania pierwszego poprzedniej kadencji Konfederacja była przeciw. Mam nadzieję, że dzisiaj merytoryka po raz kolejny się obroni i partie polityczne, które przed wyborami w kampanii wyborczej prawie wszystkie, oprócz Konfederacji, mówili, łącznie z Platformą Obywatelską, że to jest dobry projekt, że to trzeba poprzeć, że emerytury stażowe to dobre rozwiązanie, łącznie z panem premierem Tuskiem, więc czekamy na ich decyzję i potwierdzenie tego, co mówią w kampanii, czyli będziemy was, moi drodzy politycy, z tego wszystkiego rozliczać, a potrafimy to robić jako Solidarność.